Jak zrobić zapisywanie danych w Roblox Studio? Przechodzimy do Server Script Service, dodajemy tutaj skrypt, definiujemy Data Store Service, tworzymy nowego Data Store'a w Data Store Service. Tutaj możecie wpisać nazwę jakąkolwiek chcecie. Następnie z tego tutorialu tworzę leader statsy, tworzymy funkcję load data, która przyjmuje playera, bierzemy user ID, dla każdego gracza jest różne, bierzemy dane naszego gracza z naszego data store'a, czyli bierzemy data store dwukropek getAsync i tutaj podajemy user ID. Koniecznie musi być pickle, żeby żadnego błędu nam nie wywaliło. Następnie sprawdzamy, czy jest success, czyli czy faktycznie się wzięło to i nie ma żadnego błędu. No i czy jakiekolwiek dane są w graczu. Jeżeli tak, to definiujemy zmienną current coins, która jest albo datastore.coins, bo tam będziemy zapisywali nasze coiny, albo 0. W przypadku jak po prostu nie ma jeszcze żadnego coina zapisanego. No i później ustawiamy player leaderstats.coins na current coins, czyli wczytujemy nasze dane. No a jeżeli jest jakiś błąd, to wtedy po prostu piszemy, że nie możemy załadować dla tego gracza. Następnie kopiuję funkcję load player data i wklejam ją tutaj w player added. Tworzymy funkcję save data, znowu bierzemy user ID, no i tym razem zamiast brania, czyli get async, robimy set async, czyli pod user ID musimy stworzyć coins równa się tyle. Tworzymy tutaj tablicę, no bo jak będziemy chcieli kolejną zmienną napisać, piszemy tutaj przecinek, no i na przykład piszemy diamonds, no i wtedy piszemy to, co tutaj jest. Ale ja tego diamonds nie mam zdefiniowanego, więc na razie tego nie robię. Następnie sprawdzamy, czy gracz się rozłączył, no i wywołujemy funkcję save data. Event bind to close sprawdza, czy gra jest tuż przed zamknięciem, czyli na przykład jak jest reset serwerów, to zapobiegamy temu, żeby dane się wytraciły. Skanujemy wszystkich graczy na naszym serwerze, żeby na pewno każdemu się zapisało, no i zapisujemy dane dla tego gracza. Teraz przed dołączeniem do gry musimy przejść w Game Settings, tutaj do Security, no i tutaj Enable Studio Access to API Servers musimy mieć włączone. Dzięki temu w studio będą działały zapisy danych. Tutaj napisałem przez przypadkowo czwórkę. Teraz jeżeli dołączę się do gry, mam na razie 10 coinsów, dodałem sobie do 20, wyjdę z gry, wejdę z powrotem i teraz mam nadal 20 coinsów.